Aktualizacja mojego shorta na Bitcoinie. Przypominam, że dziś, 29 października, jest posiedzenie FOMC, kolejna decyzja dotycząca stóp procentowych. No i właśnie ten event postanowiłem shortować. Cały swój zamysł na tą pozycję, tutaj cały plan i tak dalej opublikowałem na Telegramie. Wszystkie swoje pozycje, jakie rozgrywam, publikuję dosyć szczegółowo i aktualizuję. Dlatego zapraszam Was na Telegrama, link macie w bio. Zauważyłem po prostu, że każde posiedzenie FOMC kończyło się korektą, a przed nim często były wzrosty, tak jak tutaj było. Niezależnie od wyniku, tak? Czy była pauza, czy spadki tych stóp. No głównie przez to, że ten wynik jest znany, tak? No mamy 98 prawie procent szans na to, że będzie obniżka o 25 punktów bazowych, więc tutaj nie będzie żadnej niespodzianki i tak dalej. Jak już, no to sell the news właśnie. W każdym razie jestem w tym shorcie, jestem na plusie 22% teraz mniej więcej i jestem też przestawiony na break even. Break even, czyli przesuwam stop lossa na miejsce wejścia, czyli u mnie to jest 15 500, 115 500 na Bitcoinie, czyli już jestem zabezpieczony, nie stracę na tym, no bo jeżeli Bitcoin wzrośnie, no to wyjdę na zero po prostu. Take profit tak wstępnie, no to linia ATR, ona często jest naszym wsparciem, jeżeli spadamy, no i faktycznie jeżeli przyjdzie ta korekta, no to być może dobijemy właśnie do tej linii. Wtedy też shorta zamknę i od razu będę przechodził w longi. Ale to będę sprawdzał, co się tutaj dzieje, czy bronimy tej linii, czy Big Guy coś pokaże. A jeżeli korekty nie będzie i pójdziemy wyżej, no to kolejne miejsce, w którym będę otwierał shorta, to jest linia trap, czyli okolice 119 tysięcy. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Ja już jestem zabezpieczony. Wbijajcie na Telegrama, tam możemy pogadać, możecie skomentować, coś doradzić albo swoje jakieś pomysły przekazać. Fajna taka dyskusja często się tworzy pod moimi pozycjami. Ja tam wszystko publikuję, czy mnie wywiezie, czy nie. O wszystkim daję wam znać. Także wbijajcie na Telegrama, link w bio.